Hej, hej, hej! Przyszedł czas właśnie na ulubieńców miesiąca stycznia, co mnie zachwyciło w tym miesiącu. E, w ogóle chyba co kwartał będę też robić filmik o, o bublach i rzeczach, które się u mnie nie sprawdziły. Teraz e, opowiem Wam jednak o moich ukochanych, najbardziej ulubionych kosmetykach. E, I może nie tylko kosmetykach, zobaczymy. E, z miesiąca stycznia. Moja skóra jest kapryśna, o czym już zapewne wiecie dobrze. Wielokrotnie o tym mówiłam, wielokrotnie to podkreślałam. E, oprócz tego, że jest właśnie bardzo wrażliwa, e, lubi mnie też zaskoczyć e, nieprzyjemnymi e, niespodziankami typu pryszcze i tak dalej. E, jak e, mam pryszcze, staram się szybciutko, żeby się wygoiły. Najpierw e, je z jakimś preparatem punktowym bądź preparatem z kwasami dobijam, że tak powiem. Jednak po takim zmasowanym ataku czymś takim bardziej agresywnym na pryszcza skóra staje się przesuszona, mamy mnóstwo stojących skórek. No i co zrobić, żeby, żeby przyspieszyć proces regeneracji naszej skóry? Ja zawsze sięgam po bioaktywną emulsję, jest to Kompres S O S, spray do stosowania miejscowego, Oillan Active. Ulga i ochrona od pierwszej sekundy. Faktycznie po jednym dniu suche skórki mi znikają i skóra się szybciutko leczy. Tu jest napisane, żeby nie stosować na okolice oczu, bla bla bla. Gdzieś przeczytałam, żeby nie stosować na uszkodzoną skórę, natomiast no faktycznie ta skóra jest przesuszona, popękana, czyli w jakiś sposób jest uszkodzona, a ten preparat jej nie szkodzi, a, wła-, a właśnie wręcz przeciwnie, przyspiesza jej regenerację, koi, łagodzi i w ogóle jest bardzo, bardzo fajny. Kolejny produkt to maska z glinką oczyszczająca marki L'oreal. Mam trzy takie maski, natomiast ta wersja zielona, czyli oczyszczająca, bardzo przypadła mi do gustu. Jak ją nakładam na twarz, a zwykle nakładam ją na e, te obszary, które najczęściej e, ulegają właśnie e, inwazji pryszczy, czyli czoło, nos, okolice nosa i broda. Na tę okolicę ją nakładam i gdy już nałożę, to po prostu czuję, jak ona, ona jest dosyć taka nieprzyjemna, może w użyciu nie powiem, ale czuć takie dosyć y, agresywne działanie zaraz po nałożeniu. Jest to delikatne mrowienie, e, troszeczkę tak ściąga skórę, no bo ma glinkę. Bardziej wrażliwym cerom e, polecam spryskiwanie co jakiś czas e, przez okres trzymania maseczki na twarzy wodą termalną czy, czy tonikiem, żeby maseczka do końca nie wyschła, ale, ale faktycznie bardzo fajnie i bardzo szybko oczyszcza skórę i z tej całej trójki masek L'oreal, które teraz niedawno wypuścił, ta jest moją ulubioną, przynajmniej w styczniu. Ulubiona rzecz do kąpieli to peeling, sól morska i y, olej z pestek y, cytryn, tak? Cytryn? Cytryn? Jakichś cytrusów. Tak, i ma wyciąg z werbeny.
Wellness and Beauty do kupienia w Rossmannie. To jest już kolejny mój peeling. Za każdym razem kupuję inną wersję zapachową. Uwielbiam te peelingi. Zaraz po użyciu skóra jest gładka, no i nie trzeba używać balsamu. Pielęgnacja paznokcia, dokładnie skórek. Krem do pielęgnacji skórek marki Orly, świetny, bardzo w ogóle wydajne jest to opakowanie. E, zawiera witaminę A i E, czyli takie podstawowe witaminy, które odżywiają, regenerają, regenerują i, i po prostu poprawiają wygląd naszej skóry. E, no i co? A, i on jeszcze stymuluje podobno wzrost paznokci, znaczy mi w ogóle paznokcie szybko rosną, więc e, tego Wam nie powiem, ale świetnie, świetnie dba o... Chociaż miałam też maść z witaminą A z apteki taką tanią, też fajnie sobie radziła, czy oliwa, ale jednak ten krem pobija te rzeczy, są, jest po prostu rewelacyjny. Do włosów z serii Brilliant Brunette John Frieda to jest ten taki fluid, taka kuracja pogłębiająca kolor włosów, którą stosuję między poszczególnymi farbowaniami. Ona niweluje tą taką ostrą granicę między odrostem a włosami zafarbowanymi. Może nie jest jakoś genialnie wydajna, ale, ale bardzo fajny produkt. Nie lubię balsamów do ciała, nie lubię, nie lubię się balsamować, zawsze o tym zapominam, ale ten balsam lubię. Jest to wersja modelowanie marki A A z L-karnityną, ma kolagen, kofeinę i takie tam sprawy. To znaczy nie, nie widziałam, żeby jakoś wpłynął na jędrność mojego ciała, bo do tego jednak potrzebne są ćwiczenia, masaże i tak dalej. Ale jest bardzo fajny, bardzo fajnie się wchłania. No i uwielbiam tą pompkę, po prostu uwielbiam balsamy z pompką. Teraz makijażowo na ustach mam e, Twist Up Gloss Stick e, Isadory. E, jest to czterdzieści, numer czterdzieści dwa, taka fajna fuksja. Fajne są te błyszczyki, może nie są super trwałe, ale dają dosyć soczysty kolor, jak widać, i taki, taki fajny błysk. Jak jesteśmy w kwestii makijażu, to powiem Wam, że bardzo lubię ten pędzelek Hakuro H siedemdziesiąt siedem do rozcierania. Naprawdę, ma fajny kształt, odpowiednie włosie, nie jest biały. Większość pędzelków moich ukochanych do blendowania jest biała, na przykład marki Maestro, czy też y, Glambrusze. Ten jest czarny, więc y, <laughs> tak bardzo nie widać, jak się włos się przebarwi od ciemnych cieni, a takie cienie najczęściej stosuję, jak widać zresztą. E, bardzo fajny i niedrogi pędzelek. Myślę, że, że dzięki niemu zainteresuję się y, całą ofertą marki Hakuro. W styczniu jeszcze mam jednego ulubieńca, są to moje okulary, które widzicie. E, kupiłam je dosyć tak, mm, można powiedzieć, pod wpływem może nie chwili, ale koleżanka mnie natchnęła, powiedziała mi o fajnym salonie optycznym, gdzie są markowe oprawki, gdzie można sobie e, zrobić fajne okulary. I faktycznie panie tam pracujące bardzo dobrze mi dobrały szkła, ponieważ do tej pory nosiłam cylindry, które wprowadzały straszny chaos <laughs> w moim widzeniu i nie cierpiałam okularów.
Przez ten taki dyskomfort właśnie noszenia ich, a bardzo lubię okulary same w sobie, bo uważam, że to jest fajny też element stylizacji, dobrze dobrane, ciekawe oprawki poprawiają też nasz wizerunek w jakiś sposób. I poszłam tam, wybrałam fajne oprawki Dolce and Gabbana, oczywiście kocie, ponieważ uwielbiam ten kształt, dosyć duże, ja lubię duże okulary, mimo że mam drobną buzię. Boki mają przezroczyste, więc nie są takie bardzo ciężkie wizualnie. Po prostu je uwielbiam, noszę je, nie mam zawrotów głowy, zaburzeń w odległości i, i to jest naprawdę jeden z moich chyba większych ulubieńców e, stycznia. Ok, skończyliśmy filmik. Tych ulubieńców nie było za dużo, ale staram się nie ekscytować każdą rzeczą, która przypadnie mi do gustu. To byli tacy absolutnie moi najwięksi ulubieńcy. Zobaczymy, co polubię w lutym. Oglądajcie. Buziaki.